Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi prokuratura umorzyła śledztwo w sprawie zalanych basenów Sanockiego Centrum Rehabilitacji i Sportu. dziewiętnaście milionów złotych kosztowała modernizacja rzeszowskiej podziemnej trasy turystycznej. W zabytkowym budynku rafinerii Fanto w Ustrzykach Dolnych powstaje Bieszczadzkie Centrum Dziedzictwa Kulturowego. Prokuratura umorzyła śledztwo w sprawie zalanych basenów Sanockiego Centrum Rehabilitacji i Sportu. W połowie lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, niespełna miesiąc po otwarciu basenów zewnętrznych i dziewięć miesięcy po oddaniu do użytku basenów krytych, w wyniku nawalnego deszczu doszło do zalania Centrum Rehabilitacji i Sportu.
Przepełniona została sieć kanalizacji miejskiej, spiętrzona woda w kolektorze poprzez instalację kanalizacji sanitarnej wdarła się do budynku basenu i kondygnacji przyziemia. Poziom na podbaseniu basenów zewnętrznych wyniósł niespełna pół metra wody, pod, basena, pod basenów zewnętrznych niemal półtora metra.
Straty oszacowano na ponad milion dwieście tysięcy złotych. Kompleks został zamknięty na kilka miesięcy. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie złożył burmistrz Sanoka Tomasz Matuszewski. W poniedziałek siedemnastego stycznia podczas konferencji prasowej włodarz miasta poinformował o umorzeniu śledztwa.
Prokuratura prowadziła śledztwa w trzech obszarach. O możliwym popełnieniu czynu zabronionego w sprawie nieprzestrzegania przepisów w zakresie projektowania i budowy obiektów Centrum Rehabilitacji i Sportu przez uczestników tego procesu inwestycyjnego. Drugi obszar to podejrzenie niedopełnienia obowiązków przez urzędników gminy poprzez niezachowanie szczególnej dbałości o należytą realizację procesu inwestycji i niewychwycenie błędów na etapie projektowania, realizacji i budowy Centrum Rehabilitacji i Sportu.
Prokuratura sprawdzała także, czy doszło do niedopełnienia obowiązków przez zarząd Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w wydanych warunkach przyłączenia instalacji wodno-sanitarnej obiektu.
Komisja odbiorowa stwierdziła, że roboty wykonane zostały zgodnie z umową i z projektem. Nie stwierdziła żadnych istotnych wad i usterek, które uniemożliwiłyby odbiór. Prokuratura powołała biegłego sądowego, szanowni państwo, z zakresu sieci instalacji sanitarnych przy Sądzie Okręgowym w Białymstoku, pana Adama Sokołowskiego i wskazał on, że przyłączone obiekty, że przyłączone do obiektu instalacje sanitarne zostały zaprojektowane zgodnie z warunkami wydanymi przez Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej.
Biegły sądowy wskazał na główną przyczynę zalania deszcz nawalny i w jego konsekwencji niedrożność kanalizacji sanitarnej. Dotychczas do kasy miejskiej wpłynęło blisko siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych z tytułu ubezpieczenia.
Toczy się postępowanie poprzez brokera gminy miasta Sanoka i zmierzamy do tego, aby pełną szkodę miasto odzyskało odszkodowania. W okresie przedawnienia tego roszczenia my prowadzimy to postępowanie likwidacyjne przed T U W-em. Złożone zostało odwołanie od tej decyzji, natomiast nie wykluczamy w interesie miasta, że przed okresem przedawnienia zostanie złożony również pozew sądowy, tak ażeby miasto nie dopłaciło z tego tytułu żadnej złotówki ze strony sanockiego podatnika.
Budowa Sanockiego Centrum Rehabilitacji i Sportu trwała dwa lata. Rozpoczęła się w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku i zakończyła w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kosztowała ponad czterdzieści milionów złotych. Jedna z najdłuższych tras podziemnych w Polsce została ponownie otwarta dla zwiedzających. Mowa o rzeszowskich piwnicach. Ich remont trwał ponad dwa lata i kosztował dziewiętnaście milionów złotych. W efekcie powstała interaktywna instytucja kultury ukazująca historię podkarpackiej stolicy w nowoczesnej formie.
W każdej piwnicy, w każdym korytarzu są użyte multimedia, ale oczywiście myślę, że one nie przeszkadzają, a pomagają przekazać to, co chcemy przekazać.
Przede wszystkim mówimy o nowej jakości. Oczywiście w dalszym ciągu opowiadamy historię tego miejsca. Ona się nie zmienia, stale taka sama. Nie możemy ingerować w nią. Na samym początku choćby wyjaśniamy etymologię nazwy Rzeszów, prawda? Nazwy osady, później, później, później miasta. Gdzieś w innej części opowiadamy o kwestiach typowo, nie wiem, militarnych, które oczywiście jak najbardziej były nierozerwalnie związane zarówno z historią miasta, jak i nawet też w jakimś sensie historią miejsca, czyli rzeszowskich piwnic. Mówimy o właścicielach miejskich.
Zwiedzający mogą poznać także historię rzeszowskiego zamku czy sylwetki wybitnych rzeszowian. Do wyboru są dwie ścieżki zwiedzania, tradycyjna oraz multisensoryczna, w której zwiedzający stają się aktywnymi bohaterami snutej opowieści.
Chwalimy się i reklamujemy na cały kraj, że to jest pierwsza grywalizacyjna instalacja interaktywna w takich autentycznych wnętrzach w trasie podziemnej na rzeszowskim rynku. Ma swoją ogromną zaletę w dwóch wymiarach. Jak powiedziałem, tym historycznym, tradycyjnym, bo nie ma takiej nawet interaktywnej instalacji, która jest właśnie w rzeczywistości, w prawdziwej rzeczywistości pod ziemią, w piwnicach autentycznych osadzona. A z drugiej strony jest to przygoda, grywalizacja. Wchodzi się i to już nie są tylko mury historyczne. Tam się przeżywa przygodę interaktywną, ale osadzoną w rzeczywistości rzeszowskiej historii.
Historia rzeszowskich piwnic sięga średniowiecza. Budowane pod kamienicami oraz placem rynkowym pełniły rolę magazynów handlowych, a w czasach wojen czy najazdów zapewniały mieszkańcom schronienie. Dzisiaj rzeszowska trasa podziemna liczy trzysta dziewięćdziesiąt sześć metrów. Najstarsza piwnica pochodzi z tysiąc czterysta dwudziestego siódmego roku i znajduje się pod budynkiem ratusza.
Choć trasa jest rekonstruowana w dziewięćdziesięciu procentach, no ale ciekawostka jest taka, że na przykład z piwnicy osiemnastowiecznej, datowanej na osiemnasty wiek, możemy przejść łącznikiem współczesnym, dwudziesto-dwudziestopierwszowiecznym, do na przykład piwnicy z szesnastego wieku. Czyli możemy w trybie natychmiastowym przemieścić się w czasie. Piwnice są zaaranżowane jako karczma nowożytna. Albo na przykład piwnica, piwnica, jedna z piwnic jest zaaranżowana jako sklep kolonialny. Inna z kolei przedstawia, nie wiem, zgliszcza Rzeszowa, który padł ofiarą jakiegoś, jakiegoś powiedzmy pożaru.
Modernizacja rzeszowskiej trasy podziemnej została w około siedemdziesięciu procentach dofinansowana ze środków Unii Europejskiej. Od blisko roku w Urzędzie Miasta Krosna funkcjonuje punkt konsultacyjny programu Czyste Powietrze. Krośnianie mogą korzystać z pomocy urzędników przy wypełnianiu wniosków o dopłaty do wymiany starych pieców. Celem jest walka ze smogiem.
Udzielamy porad telefonicznych. Takich porad udzieliliśmy ponad tysiąc. Porady trwają od piętnastu minut do nawet ponad godziny. Ale do momentu takiego, kiedy wyjaśniamy mieszkańcom, na jakich zasadach działa program, jakie dokumenty należy zgromadzić, zanim umówią się mieszkańcy z nami na spotkanie. W tej chwili mieszkańcy Krosna są obsługiwani w Wydziale Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska przy ulicy Bieszczadzkiej,
Czyste Powietrze to ogólnopolski program dopłat do wymiany starych pieców oraz docieplania domów jednorodzinnych. Dotacja może wynieść od trzydziestu do trzydziestu siedmiu tysięcy złotych. Dodatkowo Krosno uruchomiło miejski program Czyste Powietrze.
w ramach którego na chwilę obecną udzieliliśmy wsparcia dotacyjnego dla mieszkańców naszego miasta w sumie wysokości siedemdziesięciu dwóch tysięcy, czyli każdy mieszkaniec mógł otrzymać bezzwrotną dotację w wysokości dwóch tysięcy złotych na wymianę, na likwidację kopciucha.
Miasto realizuje także projekt Poprawa jakości powietrza w Krośnie, wymiana źródeł ciepła, w ramach którego wymieniono blisko sto starych pieców węglowych na gazowe kotły kondensacyjne. Obecnie trwa likwidacja junkersów w blokach.
W zabytkowym budynku rafinerii Fanto w Ustrzykach Dolnych będzie funkcjonowało Bieszczadzkie Centrum Dziedzictwa Kulturowego. Adaptacja obiektu na potrzeby nowej instytucji ma zakończyć się w połowie roku. Inwestycja finansowana jest między innymi z funduszy norweskich.
Będzie to oczywiście miejsce spotkań dużej grupy ludzi, powiedzmy, dalej miejsce różnych, powiedzmy, festiwali, eventów, bo też tego nie ma, ale także miejsce wiedzy o Bieszczadach, ale też miejsce wsparcia miejscowego rękodzieła, miejscowych, prawda, tutaj przedsiębiorców, artystów, ale także miejsce, jak mówiłem już, koordynacji ruchu turystycznego.
Historia dawnej ustrzyckiej rafinerii sięga końca dziewiętnastego wieku. W okresie międzywojennym przedsiębiorstwo należało do spółki Fanto. Po jej likwidacji w budynku działała fabryka wyrobów drzewnych.
Od początku dwudziestego wieku cały ten obszar, prawda, bo to jest obszar porafineryjny, służył bogaceniu się mieszkańców. A potem niestety w latach dziewięćdziesiątych zaczął podlegać takiej systematycznej, coraz szybszej ruinie. Więc myśmy uznali, że jednak szkoda tego. Tutaj jednak jest odciśnięta praca, los wielu pokoleń mieszkańców Bieszczadów i chcieliśmy wziąć to, zrewitalizować i żeby na bazie tego materialnego dziedzictwa, które tutaj jest, prawda, zbudować coś nowego, ale i wykorzystać coś, co dzisiaj jest takim możliwością bogacenia się. Mianowicie dzisiaj Bieszczady to się kojarzą z turystyką, prawda, więc chcieliśmy cały ten obszar zagospodarować na cele turystyczne, na cele rozwoju turystycznego. Tak?
Zrewitalizowana zostanie także przestrzeń wokół starej rafinerii nafty. Prezydent Rzeszowa Konrad Fijołek spotkał się z przedstawicielami podkarpackich mediów. Podczas noworocznego spotkania z dziennikarzami włodarz miasta podziękował za dotychczasową współpracę. Nie obyło się także bez życzeń.
Życzyć chciałbym przede wszystkim Państwu zdrowia. Chciałbym, żebyśmy w uśmiechu, już bez maseczek w przyszłym roku na noworocznym spotkaniu się zobaczyli i, i żebyśmy mieli takie wrażenie, żebyście mieli takie wrażenie, że ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok był już lepszy, bardziej optymistyczny, bardziej pozytywny i, i tego chciałbym Państwu życzyć i liczyć na dalszą, tak fajną, wielowątkową, wieloobszarową współpracę.
W sali widowiskowej Jasielskiego Domu Kultury odbyło się spotkanie z Anną Maziuk, propagatorką wiedzy o przyrodzie, autorką książki Instynkt o wilkach w polskich lasach. Książka ukazała się na rynku wydawniczym jesienią ubiegłego roku. Jest opowieścią o skomplikowanych relacjach człowieka z tym zwierzęciem. Nam autorka opowiedziała między innymi o tym, jak rozpoczęła się jej przygoda z wilkami.
Piszę o przyrodzie do, do różnych gazet ogólnopolskich od wielu lat. I tak zaczęło się od takiego warsztatu dla brytyjskich studentów w dwa tysiące czternastym roku, gdzie pojechałam pierwszy raz tropić wilki. No i totalnie wsiąkłam, bo przekonałam się, że mogę robić dwie rzeczy, które kocham: pisać i, i być w lesie, spędzać jak najwięcej czasu w przyrodzie.
Jak wilk jest postrzegany w polskim społeczeństwie?
Wciąż nie najlepiej, chociaż w sumie dużo lepiej niż na przykład w Niemczech, u naszych zachodnich sąsiadów, czy nawet Słowacja, gdzie od niedawna jest, jest też również pod ochroną. A Polacy trochę się wilków boją, część jest zafascynowana, więc to wciąż jest niejednoznaczne, pomimo tylu lat ochrony, bo już dwadzieścia, blisko dwadzieścia cztery lata wilki mamy pod ochroną.
Spotkanie z Anną Maziuk odbyło się w ramach realizowanego przez Jasielską Bibliotekę cyklu Rozmowy o regionie.
Jest to jedna z takich naszych nowszych ofert w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Jaśle. I w ramach tych spotkań staramy się promować literaturę, spotykać się z ludźmi, którzy albo piszą o naszym regionie, albo pochodzą z naszego regionu, albo generalnie um, którzy mają coś do powiedzenia o tym, co dotyczy właśnie Jasielszczyzny lub też szerzej pojętego regionu jasielskiego, też Podkarpacia. Był to między innymi pan Wiesław Hab, autor licznych publikacji na temat Jasła i regionu jasielskiego, pani Emilia Polak, która opisała kapliczki tutaj na ziemi jasielskiej. Było spotkanie z panem Piotrem Chudymą, znawcą i takim propagatorem wiedzy o akcji Pensjonat tutaj w, w, w Jaśle. Mieliśmy spotkanie o cerkwiach Beskidu Niskiego, także to są takie spotkania dotyczące jakby no, w dużej mierze lokalne lub dotyczące w jakiś sposób tematów lokalnych, bo na przykład dzisiejsze spotkanie, ono nie będzie stricte o naszym regionie, ale w książce Anny Maziuk pojawia się dużo mm, wątków związanych na przykład z Magurskim Parkiem Narodowym, z wilkami tutaj w Puszczy Karpackiej, więc traktujemy to poniekąd również jako element rozmów o regionie.